Hej, ja mam na imię Ernest i witam was w kolejnym daily vlogu na tym kanale, ponieważ vlogi pojawiają się codziennie o godzinie 17, więc na samym początku, zanim zrobimy najbardziej epicki projekt w historii tego kanału, czyli plażę w naszym salonie, to zostaw łapkę w górę oraz subskrybuj ten kanał razem z dzwoneczkiem, żeby po prostu nie przegapić żadnego filmu, bo wtedy będziesz miał powiadomienia i wiesz, chyba chcesz być na każdym filmie, prawda? A tymczasem ja teraz muszę iść w tym momencie już do fury, żeby jechać po zakupy i kupić wszystko tak naprawdę, żeby stworzyć ten wielki projekt. To lecimy. Słuchajcie, mamy już basen tutaj wzięty do naszej plaży. Teraz jeszcze jakieś dmuchańce, weźmiemy flamingi, podstawki na kubki pod flamingi, dlatego że wiecie, wszystko musi być flamingowe w tych czasach. Słuchajcie, te zakupy wyniosły mnie 514 zł. I to jeszcze nie koniec, bo jeszcze piasek i tak naprawdę jakieś palmy ewentualnie, żeby wiecie, większy był jeszcze feeling takiej plaży. Teraz lecimy jeszcze do Leroya na kolejne zakupy. Słuchajcie, szukamy jeszcze tylko piasku i już tak naprawdę wszystko będzie gotowe, ponieważ zobaczcie, kupiliśmy nawet palmę, więc jest idealnie. Up from the haters. Jak widzicie, przywdziałem już moją wakacyjną stylówę i możemy teraz zacząć unboxing naszych produktów, które kupiliśmy. Patrzcie, po pierwsze, to już w sumie widzieliście na filmie, tego za to nie widzieliście. Zobaczcie, będziemy mogli robić babki z piasków, zamki z babek, kurna, piaski z zamku, kurna, zamki z piasku <laughs> będziemy mogli robić. <laughs> Wszyscy kisną z tyłu na planie. No trudne słowo, dawno nie robiłem babek z piasków. W tych produktach mamy tak, konewkę, o dobra, bo nasza nowa roślinka. Patrzcie, nasza nowa roślinka potrzebuje wody. Kolejną rzeczą to, słuchajcie, kokosy. I to jest najlepsza rzecz, szczerze mówiąc, jaką dzisiaj udało mi się kupić, ponieważ będziemy pić ze słomek bezpośrednio z takiego oto kokosa. Pierwszy raz go widziałem na żywo, wcześniej tylko w filmach, więc wy też go teraz widzicie tylko w filmach. Następne są, słuchajcie, takie oto kokosy, które wzięliśmy tylko do żonglowania, ale nie umiem żonglować. Dobra, nie umiem żonglować. W każdym razie mamy jeszcze monsterka o jakimś tropikalnym zapachu. Mamy basen, dlatego że jak jest plaża, to musi być i morze, bo inaczej to by się nie nazywało plaża, prawda? Zobaczcie, jeszcze będziemy mogli się bawić w piratów. Mamy takie dwa piankowe mieczyki, więc nikomu nic się nie stanie. Mamy okularki różowe dla Jacka Frosta specjalnie, bo to jego ulubiony kolor. I pod kolor od razu mamy taki oto czepek fajny.
Do tego jest pochodnia, bo zazwyczaj na plaży bardzo dużo komarów gryzie, więc tego chcemy uniknąć. I leżaczki. I to jest, słuchajcie, najlepsza rzecz. Będziemy mogli się opalać w świetle naszego softboxa. No i piasek. Ach, mamy ponad 200 kilo piachu i teraz w takim razie lecimy urządzić plażę. Dobra, to dawajcie, wszyscy lecimy z piachem i po kolei chodzimy w rządku i każdy rozsypuje piasek.
Dobrze wam idzie.
Ale będziecie mdleć.
Ty, to są dwa w jednym.
Co ty mówisz?
Trzy,
Co? Ile ich tam?
jak to się rozkleiło, stary, nagle? Ja nie mogę.
To będą baby flamingi.
Ej, wszyscy będziemy mieli własnego flaminga do picia podpisanego.
Czy jest tam się nie
Słuchajcie, udało nam się napompować już basen i powoli zaczyna to wyglądać tak, jakbyśmy tego chcieli. Za oknem już jest tak naprawdę noc, a wyjechałem z domu o 17, więc już samo w sobie urządzanie tej plaży zajmuje nam 4 godziny łącznie. Więc jest grubo, słuchajcie. Teraz trzeba zrobić całą resztę.
Razem z Pawłem założyliśmy się, on powiedział, że nie ma szans na napełnienie tego basenu do końca, do której mówiliśmy?
Nie ma.
Tak, dobra, do połowy pomarańczowego 20 minut.
Dobra.
Ja powiedziałem, że się da i zakładamy się o piwo. Przecinam.
Jesteś gotowy? Dobra, poszło, poszło, poszło.
Stary. O kurwa, jak się w ogóle zapełnia. Więc robimy na dwa. Stary, ja biorę basen do kibla po prostu.
Łukasz, jeszcze jest to.
O, git. Nie, mówię ci, ja zdążę.
A podczas gdy oni nalewają wodę do basenu, to ja w tym czasie umebluję całą plażę. Patrzcie ludzie, już mamy roślinkę, mamy leżaczki, basen powoli się napełnia. Ja muszę zrobić pierwszy test leżaka. O kurde. Ludzie, to jest życie w domu paczki właśnie. Po to tu zamieszkałem. Szybciej noście tą wodę.
Jak ci idzie?
Co tam, mordo?
Mniejszy się wydawał, no.
20 minut.
Loża szyderców na plaży się zebrała. Czuję się jak typ.
Powiem ci, że połowa czasu mija w tym momencie.
No. Ja się czuję jak typ, który ma największy parawan na plaży w tym momencie.
Co tu się dzieje?
Coś stało. Panie władzo, czy coś zrobiliśmy?
Szukam Larry'ego. Jego brata, Gary'ego.
Gary?
Od Larry'ego, brata Gary'ego. Gdzie jest Gary? Nawywijał ostatnio.
Słuchajcie, na żadnej plaży nie jest tak luźno, więc muszą przybyć ludzie. I patrzcie, tutaj będzie Gary, który jest zawsze wkurzony, zawsze wkurza też wszystkich na plaży. Oraz Lary. Szczerze mówiąc, to trudno powiedzieć, który z nich jest gorszy. Ej, dobra, zaczyna to jakoś wyglądać. Jeszcze przyniosę z mojego pokoju wszystkie rośliny i wtedy myślę, że już będzie kozak.
Czas 25:30. No przegrałem niestety, ale z drugiej strony spójrzcie na to! Jak dla mnie to zależy, jak patrzycie. I jak myślisz, on jest w połowie pusty czy w połowie pełny?
W połowie pełny zdecydowanie.
No i widzisz, trzeba myśleć pozytywnie.
Więc nasza plaża jest już gotowa, a ja wam teraz pokażę efekt. Obczajcie, jak to kozacko wygląda. Tutaj mamy rozstawione nasze leżaczki, za nami stoją wszystkie roślinki oraz Gary i Lary. Jak widzicie, Gary no już chce jak zwykle nawalać Larry'ego. Gary, Gary, weź się uspokój. Takich nie chcemy na naszej plaży. Dobra, Łukasz, dawaj. Musimy przetestować, czy da się chillować na tej plaży, bo po to ona jest.
<laughs> Lary odpłynął.
Lary znowu pijany. Tak czegoś mi tu brakuje. Potrzebujemy kokosów do picia. O!
Potrzebujemy kokosów i żonglera, który będzie nas zabawiał.
Dobra, stary. Czy mamy tu taką osobę na chacie?
Paweł!
Witam, chłopaki.
Czy ty stoisz właśnie z kokosami i umiesz żonglować?
Zgadza się, zgadza.
Stań proszę po środku.
Słuchaj, będziesz mógł z nami siedzieć na tej plaży na flamingu, jeżeli umiesz żonglować naprawdę. Ej, dobra, umie.
<laughs> Nie lubi cię Paweł.
Dobra, chłopaki, łapcie.
Nice!
Ej, dobra, rzecz, na którą wszyscy tak naprawdę czekali. Teraz pora otworzyć kokosy i je wypić na naszej domowej plaży.
O, jest.
Udało się?
Tak.
O kurde, ej, bo to z tej strony się otwiera.
To jest przypał, oglądałem to na filmach, nie wiedziałem, że to się uda.
Czegoś takiego się nigdy w życiu nie spodziewałem.
Okej, zaskoczyłem się, jest naprawdę dobre.
No, te kokosy są naprawdę niezłe.
Zarąbiste jest. Pierwszy raz mi kokos smakuje. Jest takie słodkie, to jest dziwne, że to istnieje i jest smaczne.
Wszyscy mówią, że jest niedobra. A jest taka spoko.
A to jest spoko, naprawdę, ja nienawidziłem do tego momentu. Więc jak widzicie, to jest dom paczki, a u nas dzieją się takie rzeczy codziennie i jest to normalność.
Ej, wiesz co jest najlepsze? Że MWK tutaj wbije, a on się nie spodziewa kompletnie, jak to wygląda.
On nie wie, że to robimy?
Po pierwsze, stary nie do końca mi wierzy, że to zrobimy w domu, bo brałem jego reakcję i był taki: no stary, plażę robicie, coś takiego, nie?
Tak, on nie wie, dla niego to jest to ile czasu, to przecież nierealne do zrobienia.
No. Tak, i on się nie spodziewa, że wyjechał z domu na 2 godziny, wróci, a tutaj będzie plaża. Ej, dobra, teraz w takim razie musimy zrobić fotki na Instagrama oraz jakiegoś TikToka, dlatego że staram się publikować parę TikToków i Instagramów w tygodniu, więc obserwujcie mnie na obydwu tych social mediach. Ostatnia rzecz, którą trzeba zrobić tutaj oczywiście, przed tym jak przyjedzie MWK i to pokażemy, to jest wskoczenie do basenu, tylko że jest jeden problem.
Łukasz nalał lodowatej wody, żeby było szybciej. Na główkę? O! O! Nie dość, że plaża w domu, to woda bez kitu zimna jak nad Bałtykiem. Ja stąd idę.
Ej, what's nice, mordo, jak to?
Siema.
Elo, co myślisz o naszej plaży?
Stary sztos.
Chodź na leżaczek, mordo.
Macie nawet kokosy, widzę.
Ale to za mina w ogóle przy wejściu jest taka... What? Tak.
Srogo się odwaliło w ogóle.
<laughs>
Widzisz, nie wierzę.
A wchodziłeś do basenu?
Stary, wskakiwałem do niego, no.
O.
Ostro! Nie sądziłem, że to się uda w ogóle. A jak ma się zamiar to posprzątać?
Za 3 dni. <laughs> Potem pomyślimy.
To jest, stary, dosyć niezręczne pytanie.
Czyli to generalnie zostanie sobie tutaj pewnie. Jak ja będę stąd wyjeżdżał, to to jeszcze będzie stać.
Tak, przez cały sezon.
Tak.
Zobaczycie widzowie, na 100% tak będzie.
Aha.
Na 100% tak będzie.
I będziemy to tłumaczyć, że jeszcze odcinki kręcimy. <laughs>
Yeah.
MWK, broń się! Ten, kto wygra, ten robi babkę z piasku na naszej nowej plaży. Ej, mordo, a mogę ja zrobić za ciebie?
Zrób, zrób stary, bo ja nie chcę się brudzić w tym piasku.
O
Nie, świruję, świruję.
Stary, wiesz dlaczego kupiliśmy ten piasek taniej?
No.
Bo to wcześniej był piasek z kuwet.
Z kuwet?
Koci. Tak.
No czuję właśnie, tak wali tutaj, nawet sobie nie zdajecie sprawy.
Nie, to akurat wina Jack Jacka.
A, wszystko jasne.
Ej, dobra, uwaga. Pierwsza babka od dziesięcioleci.
Babko, babko, udaj się! Jak się nie udasz, to cię zjem!
O, ej, niezła.
Wow! O, ty niszczycielu złowieszczy!
Udała się. No dobra, więc dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Według mnie był to jeden z lepszych pomysłów, jakie w życiu tak naprawdę zrealizowałem, więc zostawcie łapkę. Było na tyle. Subskrybujcie. Na razie.